Błąd fałszywej przyczyny polega na zakładaniu związku przyczynowo-skutkowego tam, gdzie go w istocie nie ma. Błąd fałszywej przyczyny ma dwa specyficzne typy. Post hoc ergo propter hoc. Po tym, więc wskutek tego. Jest to błąd logiczny, który popełniamy, gdy sugerujemy, że jedno wydarzenie powoduje inne tylko dlatego, że wystąpiło ono wcześniej w czasie. Cum hoc ergo propter hoc oznacza natomiast razem, więc wskutek tego. Tę wersję popełniamy, gdy sugerujemy, że jedno wydarzenie powoduje inne tylko dlatego, że występują one razem w czasie. Błąd błędnej przyczyny możemy unaocznić żartobliwym przykładem. A. Ludzie, którzy otrzymują ostatnie namaszczenie. B. Prawie zawsze umierają niedługo po jego otrzymaniu. A zatem księża chodzą i zabijają ludzi. Konkluzja jest przykładem post hoca, bowiem zakładamy, że wcześniejsza obecność księdza prowadzi do śmierci pacjenta. Mamy tu jednak oczywistą wspólną przyczynę. Jeżeli dana osoba jest w bardzo ciężkim stanie zdrowotnym, zwłaszcza w starym wieku, to oczywiście oznacza to duże prawdopodobieństwo śmierci. Jednocześnie, jeżeli ta osoba jest czynnym chrześcijaninem, to taki stan zdrowia również będzie powodem, dla którego ta osoba lub jej rodzina wezwie księdza, aby odprawić ostatnie namaszczenie. Księża są zatem niewinni. W wielu dyscyplinach naukowych spotkamy się z błędem fałszywej przyczyny w formie przestrogi. Korelacja nie oznacza przyczynowości. I z dobrego powodu. Wykazanie korelacji między dwoma całkowicie niezwiązanymi ze sobą zjawiskami nie jest bardzo trudne. Świetnie ilustruje to blog Tylera Vigena, który kiedyś skomponował wiele grafów ilustrujących właśnie ten problem. Na przykład wydatki publiczne w U S A na naukę i badania kosmiczne w pierwszej dekadzie lat dwutysięcznych były mocno skorelowane z liczbą samobójstw. Ilość spożywanego sera na głowę w U S A w tym samym okresie była mocno skorelowana z liczbą śmierci spowodowanych zagmatwaniem się we własnej pościeli. Ale znów ilość spożywanego sera mozzarella na głowę w U S A w tym samym okresie była mocno skorelowana z liczbą nadanych doktoratów z inżynierii. Jakkolwiek te przykłady mogą się wydawać absurdalne w oczywisty sposób, wiele błędów fałszywej przyczyny jest bardziej subtelnych, co czyni je użytecznym narzędziem propagandowym. Popatrzmy na przykłady z polityki. Niezależnie od kraju, czy nawet ustroju, wszyscy politycy lubią przypisywać sobie zasługi za wzrost gospodarczy w trakcie ich rządów. Odwrotnie jednakże, gdy gospodarka spowalnia, a nawet zaczyna się kurczyć. Wówczas to globalne trendy, kryzysy w odległych krajach czy cykle koniunkturalne są odpowiedzialne za spowolnienie. Związek przyczynowo-skutkowy prowadzący do wzrostu gospodarczego lub recesji może być o wiele bardziej złożony niż to, która partia jest aktualnie w władzy. Błąd fałszywej przyczyny jest także często używany w konkretnych debatach politycznych, gdzie niepełne, niepotwierdzone lub zwyczajnie niewystarczające badania wykazujące daną korelację są nadużywane jako dowód w danej argumentacji. Najczęściej przyjmuje to formę twierdzenia, że po tym jak prawo X zostało wprowadzone w danym kraju, zaobserwowaliśmy zmianę w czynniku Y. Weźmy na przykład kwestię, czy powszechne prawo do posiadania broni palnej prowadzi do większej czy mniejszej przestępczości. Tak się składa, że znajdziemy badania i raporty, które moglibyśmy użyć po obu stronach argumentu. Inny temat. Czy kara śmierci odstrasza przestępców od popełniania morderstw? Ponownie znajdziecie badania i raporty, które efektywnie będą przekonywać, na bazie pewnych korelacji, że w istocie tak lub kategorycznie nie. Jak zatem możemy być pewni tego, co mówią nam politycy, media, czy nawet naukowcy, skoro jest tak łatwo skonstruować argument fałszywej przyczyny? Jak rozróżnić badania, które wskazują na dobrze udowodniony ciąg przyczynowo-skutkowy, od tych, które raportują mało użyteczną, przypadkową być może korelację? W pierwszej kolejności, jeżeli słyszycie polityka, który głosi, po wprowadzeniu danego prawa lub polityki zmieniło się Y. Zastanówcie się i sprawdźcie, jakie były trendy, zanim polityk doszedł do władzy lub zanim wprowadzono dane prawo. Spadła liczba zbrodni? Wzrosła liczba urodzeń? Przyspieszył wzrost gospodarczy. Jak wyglądała sytuacja w poprzednich latach lub dekadach? Możemy odkryć, że odtrąbiony sukces wpisywuje się po prostu w jedynie długoterminowe trendy. Po drugie, jeżeli natraficie na jakąś korelację, zastanówcie się, jakie są inne możliwe wyjaśnienia współwystępowania czynników A i B. Korelacja tym bardziej przybliża się do przyczynowości, im bardziej jesteśmy w stanie wykazać, że wszelkie pozostałe wyjaśnienia nie mają efektu na badany wynik. I wreszcie, fakt, że istnieją badania lub raporty, które wykazują sprzeczne korelacje, nie musi stanowić problemu. Dla rozważań politycznych powinniśmy zwracać przede wszystkim uwagę na metaanalizy oraz przeglądy naukowe, czyli prace, które z założenia starają się wyciągnąć szersze wnioski na bazie dostępnej literatury naukowej. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, szerować ze znajomymi i zostawić komentarz. Do zobaczenia.